Witajcie, moi drodzy, witajcie fani Harry'ego Pottera. Zaczynamy odcinek drugi. Znajdujemy się w takim dosyć dziwnym miejscu. Muzyka też jest dziwna, niepokojąca. Przy okazji, jak widzicie, ręce, które nie leczą, tutaj leżą. Jakaś trupia czacha, moi drodzy, ze świeczką, kości, pełno pojemniczków różnych. Co Harry może w takim miejscu robić? Odpowiedź jest prosta, odpowiedź jest krótka. <laughs> Harry w takim miejscu może przeszukiwać szafki w poszukiwaniu fasolek. <laughs> Okazja czyni złodzieja, jak to mówią. Wyjść stąd niestety nie możemy.
Can't get in that way.
Drzwi są zamknięte, moi drodzy. Ale korzystając z okazji, że już tu jesteśmy, to weźmy sobie parę fasolek, a co? No jak widzicie, pełno takich przedmiotów bardzo dziwnych. Przy okazji, oglądaliście u mnie wersję na PlayStation 2 z Harry'ego Pottera i Kamienia Filozoficznego? Jeżeli tak, a mam nadzieję, że tak, to pamiętacie na pewno takie właśnie podstawy, że tak powiem, jak ta sowa właśnie. Na czymś takim, na takim podejście, o, leżały sobie książki, z których uczyliśmy się czarów. Moi drodzy, podeścik jest, tak? Nie ma książki, ale spokojnie, książka nadejdzie. Nadejdzie, moi drodzy, i to już niebawem. No, sama nie nadejdzie, kto się przyniesie, a kto? Ha, zaraz zobaczycie. Tylko schowamy się do szafy. Harry, do szafy.
It's Lucius and Draco Malfoy.
To Lucjusz i Draco Malfoy.
Touch nothing.
Niczego nie dotykaj, Draco.
Ah, Mr.
A, pan Borgin.
Mr. Malfoy, what a pleasure to see you again.
O, pan Malfoy, co za przyjemność pana zobaczyć ponownie.
The Ministry of Magic is conducting more raids.
Ministerstwo Magii robi coraz więcej różnych przeszukiwań, a ja mam w domu rzeczy, które mogłyby mi trochę zaszkodzić.
I have more items like this at home that might embarrass me. Items you are willing to sell?
Rzeczy, które chciałbyś sprzedać?
Correct. I expect you tomorrow at the manor to pick them up.
Tak. Przyjdź do mnie jutro. Pogadamy.
Good day.
Dobrego dnia.
Day.
Dobrego dnia, panie Malfoy. A i proszę, książeczka od Malfoya. Tada. Niestety nie ma kolorowo. No bo też system zabezpieczeń, moi drodzy, w postaci kościstej ręki. Jak spróbujemy dostać się do księgi, to niestety rączka, moi drodzy, zrobi nam nieprzyjemne kuku. Rozwiązaniem tej sytuacji jest zakraść się do księgi. Aby zakraść się do księgi, musimy delikatnie przechylić, moi drodzy, analog. Analog, który jest na padzie, a ja gram na klawiaturze. Na klawiaturze nie da się delikatnie czegoś przechylić. Albo wciskacie przycisk i jest on wciśnięty, albo go nie wciskacie i jest niewciśnięty. Nie można na przykład delikatnie wcisnąć W. <laughs> Albo jest, albo nie jest. I w związku z powyższym nie można na emulatorze się skradać, moi drodzy. Co jest problemem. Więc gdy podejdę bliżej księgi, no to rąsia zacznie nas naparzać, moi drodzy. No cóż, zdrowie nam zacznie uciekać. Musimy po prostu być szybsi od ręki. Co nie będzie łatwe.
Ciach, ciach, ciach. Okej, udało się. Szybko podbiegłem, wcisnąłem przycisk, Harry otworzył księgę. Rączka nie zdążyła zareagować.
Wow, the Lumos spell.
A my mamy nowy czar.
Maybe I could use this to find my way out.
Tak jest, moi drodzy. Naszym nowym czarem, znaczy nowym w tej części, bo oczywiście już go znamy od dawien dawna, jest, moi drodzy, czar Lumos. Pamiętacie Lumos? Kto pamięta Lumos? Ręka do góry. Zakładam, że wszyscy. Okej, mamy teraz Flipendo, moi drodzy, i mamy Lumos. No, Lumos nam się przyda i to już za chwilę. Okej, nowy czar jest nasz, moi drodzy, wychodzimy więc. Okej, Rąsia, nic nam nie zrobisz. Mamy czar, moi drodzy, mamy Flipendo i mamy też Lumos. Mając Lumos możemy tutaj wejść. Jest to dosyć ciemno, moi drodzy. I nieprzyjemnie.
It's very dark in here.
Nawet Harry mówi, że jest to dosyć ciemno. Tak więc jak jest ciemno, no to rozświetlamy sobie. Proszę bardzo. Czarem Lumos i dostajemy ukrytą ścianę, dzięki której możemy stąd wyjść. No do przewidzenia, że może tędy wyjść, ponieważ Lucjusz i Draco jakoś musieli wejść, nie? Dobra, zasłony w trupie czaszki, bardzo ładne. Parę obrazów i trafiamy do nowego pomieszczenia.
Uh-oh, imps. I better watch out.
Impy, dokładnie tak. Impy się z nami droczą, moi drodzy. Chodź tutaj, impu. Panie impu, chodź pan. Rzucają w nas tymi. No chodź, chodź, chodź. Bach, trafiony. A kurde, ja też. No dobra. 1-1. Impy kontra Harry, 1-1. Dobra, pyk. Strzelamy w impa i chowamy się przed tymi, wiecie, uciekamy przed tymi dzbankami, co do nas lecą. O, leci, leci. Ha, kurde, uciekłem mu. Aha. Dobra, ciach. Dobra, dzbanek leci sobie po naszej lewej, o. A kurde, imp był szybki. Ale i tak go trafiłem, a kurczę, to był szybszy. No chodź pan, panie impu. Panie impie. Jeszcze raz. Jeszcze raz i się uda. Ciach, prach, zaliczony, trafiony. Haha. Tada. Oczywiście możemy sobie przejść, zobaczyć, czy nie ma czego przeszukać. Są drzwi,
Can't get through there.
ale też zamknięte. No właśnie, jak jakieś postacie rozmawiają, a gra jest po angielsku, to ja wam będę to tak jak przy rozmowie Lucjusza, że tak powiem, tłumaczył na bieżąco. No, mistrzem tego nie jestem, też nie, to nie będzie tłumaczenie idealne, wiecie. Ale główny sens zostanie zachowany. Spokojnie. Myślę, że tak będzie najlepiej, bo będziecie coś mniej więcej wiedzieć, jak... Wow, impy, impy, impy. A kurde, panie impu. Wow. Uciekamy. Ciak, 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 ciak. Taki odruch, że jak skaczę, to wciskam spację, a w tej grze tak to nie działa.
Ok. Impuls jeden, impuls drugi. Dobra, obezwładnieni. I teraz tak, za nogi i do klatki.
Where can I put it?
Ok, jeden, drugi, szybko, szybko, zanim się oswobodzi. I do klatki. I jeżeli nam się to uda, dostajemy w nagrodę kartę czarodziei. Cóż za piękna karta. Nowa, pachnąca, świeżutka. Piąta karta, moi drodzy. Taki paseczek nam się ładuje tam na dole, bo jak zbierzemy 10, obojętnie jakich, to dostaniemy więcej zdrowia. Pamiętacie to? Mam nadzieję, że pamiętacie. Okej, o, sobie rzucimy okiem na mapę. Jak wygląda mapa? Jak widzicie, ten sklep jest całkiem, całkiem, nie? Rozbudowany. No, no. Mają rozmach. Dobra, mamy tutaj, moi drodzy, folię magii i to jest nasza nowa karta. W ogóle karty, tak jak mówiłem, jak i cała gra, no jest po angielsku, więc opisy też są po angielsku. A i tak wam będę pokazywał, tak czy inaczej, tak wiecie. Po prostu. Dla czystego gameplayu 100%. Tu muszę sobie poszukać po szafkach, pogrzebać. Jak widzicie, mamy słoik. Słoik, w którym sobie kumka żaba. Jako że straciliśmy trochę życia, fajnie by było dziabnąć. Pamiętacie, że żabę trzeba trafić, żeby ona przestała kumkać. Okej, żabka brzuchem do góry. Teraz można ją podnieść i życie jest całe. Mamy to. Okej, mamy wszystko, moi drodzy. W szafkach już nic więcej nie ma. Żaba dziabnięta. Tutaj możemy jeszcze jedną szafeczkę przeszukać. No to to zróbmy. Fasolki zawsze mile widziane, chociaż z takiego dziwnego sklepu to ja bym fasolek nie brał. Ale Harry ich nie je, więc jest mądry, wiecie. Harry tylko zbiera, a potem je komuś upchnie. Dobra, wszystko przeszukane, mamy drzwi. Zamknięte.
No way through there.
No i co teraz? Jak widzicie, trzeba pomyśleć. Rozglądamy się, rozglądamy się, widzimy skrzyneczkę. Spróbujmy się na nią wspiąć, a z niej na półkę. Tada! I jesteśmy pięterko wyżej. Moi drodzy, jak widzicie, jest tutaj skrzynia. Warto ją przeszukać, a nawet trzeba ją przeszukać, bo w niej coś znajdziemy.
Owl tree!
Co to było, moi drodzy? A? Mogliście przegapić, więc od tego jestem, wam to pokazać. Proszę bardzo, jest to pokarm dla sów, moi drodzy. Taki jakby smakołyczek. Taki smaczek tylko że dla sowy, moi drodzy. Po co on nam potrzebny? To możecie się domyślić. A jak oglądaliście Kamień Filozoficzny, to wiecie już na pewno. Dobra, o, słoiczek. Wygląda na pusty, ale sprawdźmy to. No, niestety słoik był pusty. Tutaj też nic. Tutaj nic. Tutaj pusto. No i patrzcie, pamiętacie? Ten oto stojaczek? To jest stojaczek, który może przywołać Hedwigę, naszą sowę. Ale aby ją przywołać, moi drodzy,
Hedwig!
Trzeba zawołać. Ona wtedy przyleci. I gdy już tu będzie siedzieć, potrafi nam pomóc. Ale skubana nie jest bezinteresowna. Aby sowa nam pomogła, moi drodzy, musimy ją nakarmić. I właśnie po to ten smaczek był. Dostajemy tutaj informację niejako reklamową, że pokarm dla sów premium z firmy Eeylops to najlepsza rzecz dla szczęśliwej i zdrowej sowy. <laughs> No, reklama dziwnie handlu. No i tak się składa, że go mamy, bo go znaleźliśmy, więc teraz nakarmimy sowę i ona w podzięce za jedzenie zrobi dla nas coś pożytecznego. No i możecie powiedzieć, ale ta sowa jest niewdzięczna, nie? Że coś za coś, no? Ale pomyślcie o swoich kotach na przykład. No? Dajecie mu smaczka i co taki kot robi? <laughs> Nic nie robi właśnie. Jakoś drabiny wam nie spuści, a sowa może. No?
Here you go.
Proszę sowo, tak jest. Harry kocha Hedwigę, Hedwiga kocha smaczki i też Harry'ego, <laughs> ale głównie smaczki. I w nagrodę drabina leci w dół, moi drodzy.
Brilliant.
Tada!
Thanks, Hedwig.
Dzięki czemu dostajemy dalszy tutaj dostęp. Przyjrzyjcie się teraz sufitowi, moi drodzy. Patrzcie na sufit. Widzicie kolor sufitu? Takie plamy jakby. Jaśniejsze od reszty. No właśnie. Cały sufit jest pełen, moi drodzy, takich słabszych desek. I możecie patrzeć na niego od spodu, nauczyć się na pamięć, gdzie są słabsze deski. Albo możecie też się przyjrzeć tutaj. No. Tada! Ciach. I też możecie zobaczyć, jak to wygląda. Oczywiście prawidłową tutaj drogą nie jest patrzenie po deskach, tylko użycie, moi drodzy, czaru Lumos. Dzięki temu wszystko wam się będzie ładnie świeciło. Patrzcie, ciach, ciach. Robimy Lumos i omijamy świecące obszary. Dzięki czemu Harry może przejść dalej, moi drodzy. Halo, Harry. Okej, ja widzę, że tu jest ciemniej niż gdzie indziej, więc podejrzana sytuacja. No ale omijamy, omijamy, tu też omijamy. I dzięki temu dochodzimy do wyjścia. No i co, chcielibyście raz tu przejść? Błąd, moi drodzy. Błąd. Wracamy i jeszcze raz tam wchodzimy, gdyż czeka na nas ukryta skrzynka. Właśnie. Nigdy nie idźcie od razu tam, gdzie macie iść. Najpierw posprawdzajcie różne rzeczy. Przeszukajcie. Pochodźcie. Pogrzebcie. Pamiętajcie, ta gra nie jest na czas. Mamy znaleźć 101 kart, co się nie uda, jak będziecie pędzić przed siebie. Kurde, no. Powiem szczerze, ta deska mnie zaskoczyła. Dobra, omijamy sytuację za pomocą czaru Lumos. Idziemy. Idziemy tam, gdzie trzeba. Czyli tędy, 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 tędy.
Okej, okej, okej. Teraz tak, wzdłuż ściany. O, i o, skrzyneczka. Która na początku nie rzucała się w oko, więc można byłoby ją łatwo ominąć, a to byłby błąd, bo jest to karta, moi drodzy. Nie wiem, czy pamiętacie, w kamieniu filozoficznym na PlayStation 2 było mnóstwo kart duplikatów, czyli mogliśmy znaleźć dużo więcej kart niż 100, potem się wymieniać. Tak więc znalezienie wszystkich kart było bardzo proste, no bo po prostu znajdowaliście ich więcej niż potrzebowaliście, potem się wymienialiście z uczniami i była gitarka, nie? A tutaj każda karta ma swoją nazwę i jest w swoim miejscu. Na przykład ta karta jest tylko w tej skrzyni. No i co? Ominiecie skrzynię, pójdziecie dalej, całą grę przejdziecie i nie będziecie mieć wszystkich kart, bo tą jedną ominęliście. A właśnie tutaj trzeba dużo bardziej być dokładnym. No ale od czego macie mnie, waszego przewodnika po świecie Harry'ego Pottera? I nie tylko, nie tylko. Na kanale jest mnóstwo filmów, 500 filmów z wielu różnych, bardzo fajnych, starszych gierek. <laughs> No. Dobra, widzimy się przy tym przejściu. A nie skupiłem się, jak gadałem. No i jesteśmy ponownie tutaj przy przejściu. Zanim tam wejdziemy, moi drodzy, no to nie zapomniałem, spokojnie. Jak jesteście z tych, co lubią wszystko zobaczyć, to mamy też tutaj kartę, tą właśnie, którą podniosłem ze skrzyni obok. Jak gdzie Dyfna. Pamiętacie ją? Pamiętacie opis jej po polsku z kamienia filozoficznego? Tak, to jest ta, co ją te korwalskie chochliki uprowadziły. Co jej zrobiły? Gdzie tam weszły? To się możemy tylko domyślać. Tak czy siak, Dafne nie była zadowolona. Okej, a my przechodzimy dalej, wczołgujemy się do kolejnego pomieszczenia. Pamiętajcie, naszym celem jest stąd wyjść, z tego do pokoju. No niestety każde drzwi są zamknięte.
Nope, not through there.
A te tutaj? Te na szczęście są otwarte, możemy przejść dalej. I jesteśmy niby na zewnątrz. Mówię niby, bo jeszcze zanim stąd wyjdziemy, trochę czasu minie. Moi drodzy, mamy tutaj bramę, no ale jak widzicie jest zamknięta, ale za nią jest skrzynia, a w skrzyni jest karta. Trzecia karta na tym poziomie, moi drodzy. Tak jest, trzecia i ostatnia. Trzy karty możemy zdobyć na tym poziomie. Jedna z nich, ta ostatnia, jest w tej skrzyni właśnie. Jak tam, moi drodzy, się dostać? No, najpierw musimy przecisnąć się między skrzyneczkami. Ok. Schodzimy na dół. Kolejne drzwi.
Oh, locked.
Zamknięte. Ale mamy skrzynię, moi drodzy. Możemy ją przeciągać. Ciach, skrzynia przeciągnięta, a za nią jest przycisk. Proszę. Przycisk, który otworzył nam kratę. O to, moi drodzy, chodziło. Więc wracamy czym prędzej.
Znowu się przeciskamy wzdłuż ściany. Dobrze, nasz Harry jest dosyć szczupły. Ciach, prach. No w sumie, jak miał być gruby, jak mieszkał sobie w takiej rodzinki, to wiecie. Co go raczej nie karmiła zbyt dobrze. Dada! I karciocha kolejna nam wpadła, moi drodzy. Ciach. Siódma karta. Pięknie. Idziemy jak burza, idziemy jak burza, nic nie pomijamy. Moi drodzy, zobaczmy, co tam za karta nam dzisiaj wpadła. Kolejna. Gulliver, moi drodzy. Gulliver. Ekspert w sprawie ptaków. Właśnie. Gulliver wiedział wszystko o ptakach. Przycisk, który odblokowuje nam, moi drodzy, wyjście z tego oto sklepu. Jak gdzie zablokowano, to było nieźle, nie? Okej, wychodzimy. Mamy wszystkie karty. Po raz trzeci, moi drodzy. Przeciskamy się tutaj. Okej. Schodzimy na dół. No i tak, tutaj mogłoby się wam wydawać, że tam coś jest, ale tutaj Harry nam się nie wciśnie. Tu nie ma wyjścia, żadnego sekretu tam u góry nie ma. Ta skrzynia była tylko po to potrzebna, by ją przesunąć, aby odblokować sobie przycisk. A my, moi drodzy, wychodzimy z tej alei nokturnowej i idziemy tam, gdzie mieliśmy być od początku. Czyli na aleję pokątną, moi drodzy. Ale pewnie, jak wiecie, a sądzę, że wiecie, w moich seriach jest tak, że jeden poziom to jeden odcinek. Tak więc skoro zakończyliśmy poziom nokturnowy, to poziom z aleją tutaj, moi drodzy, będzie nas czekał. O kurde, w kolejnym odcinku, tak jest. Z Borgina i Burkesa wychodzimy, kończymy odcineczek, a w następnym zajmiemy się aleją pokątną, na której między innymi będzie nas czekać aż 5 kart. A, warto zwiedzać, warto szukać. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jak się podobał, dajcie łapkę w górę. Przy okazji chciałbym tylko przypomnieć na koniec, że moi drodzy, proporcje tej gry, takie kwadratowe, niestety zostaną przez całą serię, bo są to oryginalne proporcje, w której gra została stworzona. Ona jest kwadratowa, bo tak ją stworzyli twórcy. Na niektórych kanałach na YouTubie nagrywający, moi drodzy, mają taki obraz na cały ekran tak zwany, ale jest on sztucznie rozciągnięty. Wszystko jest rozciągnięte. Harry jest rozciągnięty na boki, przeciwnicy są rozciągnięci. No to chyba nie o to wam chodzi, żebym ja wam grę sztucznie rozciągał, nie? Więc gramy w oryginalnych proporcjach, gdzie wszystko jest zachowane. Jest to chyba jedyna taka seria na polskim YouTubie. Dodatkowo zbieramy wszystko. No i to jest chyba też jedyna seria na polskim YouTubie. Tak więc macie najlepszą jakość na 100%. No więc moi drodzy, no jak nie łapka w górę za to, to za co? Ja się pytam. No właśnie. Mam nadzieję, że jeszcze raz się odcinek podobał i widzimy się już jutro w kolejnym. Trzymajcie się i cześć. Pa, pa. Harry nawet się odwrócił, żeby wam machnąć. <laughs>